Tak. W internecie można nagrać wszystko i powiedzieć wszystko, ale to też ma swoje konsekwencje, bo ktoś cię sprawdzi, chłopie. Mój ulubieniec znowu nadaje i tym razem nadaje na mnie, bo wykazałem mu błędne rozumowanie, a w takich przypadkach nasz ulubiony pan Krzyś bardzo lubi się zagotować, zapluć, poobrażać ludzi. No posłuchajcie sami, zanim to zniknie z internetu.
O czymś innym, ale co się odwlecze, to nie uciecze. SilverFox napisał mi komentarz, już wam go pokazuję. Już wam pokazuję. Oczywiście, jeżeli uda się udostępnić. Bo SilverFox generalnie po raz kolejny wykazuje się tym, znaczy manipulatorstwem i tym, że manipuluje faktami po to, żeby udowodnić tezy, błędne tezy, albo podważyć jakieś tezy prawdziwe. SilverFox zasłynął tym, że w czasie afery Tavex, kiedy
No dobra, tutaj mamy z panem Krzysiem swoje za uszami, w sensie lubimy sobie poudowadniać pewne rzeczy, natomiast ja mu tutaj teraz grzecznie pokazałem w komentarzu, że odwołuje się do błędnych wskaźników, bo porównuje dwie różne wartości i dochodzi do błędnych wniosków, natomiast nazwał mnie ponownie manipulatorem, tak jakbym miał jakiś w tym cel. On po prostu pokazuje, żeby nie opowiadał bzdur. Natomiast pan Krzysztof jest na tyle, jak to by powiedzieć, zaciećwierzony w tym, że cały świat jest przeciwko niemu i wszyscy manipulują, w tym ja najbardziej, a jego dane są prawdziwe i jego pogląd na świat jest prawdziwy i cały świat się myli. No cóż, no. Posłuchajmy, co ma pan Krzysztof do powiedzenia, a ja zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi wskaźnikami.
aferę Tavex po raz pierwszy on twierdził, że oszustem nie jest dealer, który błąd
Łap
No, sorry, reklamy. Lecimy po prostu na nagrywaniu ekranu.
okazję Amazon Black Friday.
posiadacza, stakera, który miał numizmaty, a dealer go wprowadził w błąd w ten sposób, że powiedział mu, przedstawiciel dealera czy sprzedawca od dealera powiedział mu, że te numizmaty są fałszywe i w związku z tym chcieli od niego je kupić taniej niż to było, niż to wynikało z oferty na stronie. To on stwierdził, że ten dealer nie jest, to nie jest oszustwo dealera, tylko oszustem jest staker, który szukał sobie najlepszej oferty na rynku do sprzedaży swoich walorów. To jest
Nie, wcale tak nie powiedziałem, że jest oszustem. Powiedziałem, że w naszych genach jest trochę kombinatorstwa. Nie będę wracał do afery 15 rubli, bo to jest bez sensu, natomiast na ile znam to środowisko, na ile znam handlarzy, którzy po prostu sobie lubią pospekulować, no to tak jak pan Krzysztof powiedział, szukamy sobie najlepszej ceny. Nie do końca chcemy być w tym moralni, uczciwi, w sensie każdy liczy zysk dla siebie, No jest troszeczkę ludzi takich, którzy próbują uzyskać troszeczkę więcej od życia niż to warte. Dobra, zostawmy aferę 15 rubli, ale to widać, że pan Krzysztof już ma wyrobione zdanie o mnie. Ja zresztą o nim też. Natomiast jakoś nie czuję potrzeby dzielić się ze światem tym, co myślę o tym człowieku.
To jest mniej więcej poziom Silverfoxa, a teraz już wam pokazuję, bo chodzi cały czas wraca sprawa pierogów ruskich i tym, że pierogi, złoto straciło wartość nabywczą w stosunku do pierogów ruskich. Mówiłem o tym wczoraj, zupełnie nagrany materiał spontanicznie przeze mnie. Zobaczyłem jakiś materiał, w którym jeden z analityków stwierdził, że pierogi ruskie i kotlety schabowe podrożały o 120% w ciągu 10 lat. Ja
No i właśnie, panie Krzysztofie, jeżeli mamy na wejściu śmieci i opieramy o to później swoje jakieś analizy, to na wyjściu też dostaniemy śmieci. I tutaj się odwołuję do tego, że źle pan odczytał wskaźniki, które pokazał ekspert. Dwa razy umieściłem panu komentarz i wydaje mi się, że dwukrotnie pan go usunął, dlatego opublikuję ten film.
wtedy błędnie, omyłkowo pobrałem ze strony NBP dane dotyczące wzrostu cen złota od 2014 roku. Nie wiem, dlaczego mnie zaćmiło, że 10 lat od dzisiaj wstecz to jest do 2014 roku. To jest oczywiście nieprawda. Zreflektowałem się w trakcie nagrania, że popełniłem błąd i powiedziałem i sprawdziłem 2015 rok. No i tak, co wynika stąd? Wynika z tego, że rzeczywiście w ciągu 11 lat ten wzrost był inny, tylko że ja nie wiem, jaki był wzrost ceny pierogów ruskich w ciągu lat 11. Wiem, jaki był w ciągu 10.
Ja też nie wiem, jaki był wzrost cen pierogów ruskich, natomiast do tego, co mówił ekspert, znalazłem kotlety schabowe. Czy tam schab bez kości i ten pies. No w każdym bądź razie dane zaraz wam pokażę.
Dlatego, że tak powiedział tamten analityk, że to było 120%. W związku z tym ze strony NBP pobrałem sobie dane. Wychodzi, że w ciągu 11 lat wzrost ceny złota jest 125%. Jak tu wyliczył SilverFox 125,99% wzrost ceny. On tutaj podaje nie wzrost ceny, tylko o ile cena dzisiaj jest wyższa niż wtedy. Po prostu jest manipulacja danymi.
I stop. To pan zmanipulował, bo ekspert powiedział 120%, ale nie powiedział czego. Jeszcze raz, cofnijmy się. Gdzie ja tutaj popełniłem błąd? Niby. Spowolnimy do normalnej prędkości. Jeszcze raz.
O ile cena dzisiaj jest wyższa niż wtedy. Po prostu jest
O ile cena jest wyższa niż wtedy? To powiedział ekspert o 120%, panie Krzysztofie. Zaraz do tego dojdziemy. Zaraz panu pokażę, bo jeżeli ja panu piszę prawdę, to pan ją usuwa ze swoich filmów po to, żeby się zgadzała narracja. Tak więc sorry ludzie, muszę dbać też o swoje dobre imię i nie robić z siebie idioty. Po prostu albo nie wiem co, nieważne. Tak więc porównujemy albo 125, które pan tutaj wskazuje, do 20, albo 120 do 225. Idźmy dalej.
Manipulacja danymi, że to niby jest o 100% więcej. To nie jest o 100% więcej, tylko cena jest 225,99% wyższa niż wtedy. Natomiast teraz więcej jest o 125% i
No i z tym się zgadzam. Tak, mamy dwa wskaźniki porównywalne, ale musimy porównywać dwa identyczne wskaźniki, a nie wskaźnik A do wskaźnika B, bo wtedy wychodzą bzdury i wtedy pan prowadzi tą narrację, że świat jest dziwny i nikt pana nie rozumie.
w roku 2015, czyli ten okres, o którym mówił tamten ekspert, tamten analityk, wzrost ceny złota jest 94,42%, czyli jest mniejszy niż 124%,
O, właśnie, momencik, wróćmy jeszcze raz do tego fragmentu. Tak więc tutaj sobie wybieramy. Tutaj sobie właśnie zaczynamy wybierać, co nam pasuje do naszej tezy. Albo porównujemy 194, uwaga, jeszcze raz.
czyli jest mniejszy niż 124%, 32%, 0,02%, czyli jest mniejszy niż 124%, 120%, bo wynosi 94
No tak, no jeżeli sobie obetniemy 100 z jednego wskaźnika, ale w drugim 100 zostawimy, no to kurwa <laughs> będzie mniejszy. To czego nie rozumiesz?
z kawałeczkiem. No i tyle. I to jest właśnie sposób, w jaki naganiacze na złoto, naganiacze na srebro, czy wyznawcy złota i srebra, albo trolle nasyłani przez dealerów funkcjonują. Tak? Czyli zmanipulować dane w taki sposób, żeby się wydawało, że jest lepiej. Jeżeli
No brawo. Właśnie do tego doszliśmy. Tak zmanipulować dane, żeby wydawało się, że jest lepiej, albo żeby się wydawało, że jest gorzej. Kurde, ludzie, pilnujcie się, pilnujcie się, sprawdzajcie dane źródłowe, poświęćcie na to trochę czasu. Czasami można się po prostu pieprznąć i powiedzieć jakąś bzdurę, ale kurczę, trzeba się do tego przyznać. Ja nie jestem nieomylny i czasami też walnę jakiś idiotyzm i naprawdę nie obrażam nikogo na wizji, ani w komentarzach, ani na forach. Przyznaję się do błędu, sorry, miałeś rację, albo nie zgadzamy się, bo myślę inaczej. Nieważne, ale jeżeli ktoś cię opluwa po prostu publicznie i mówi, że jesteś idiotą, no to sorry, no ileż razy można nadstawić tyłek. Panie Krzysiu, Klepnąć się w czoło, przeprosić i będzie dobrze.
Jeżeli w ten sposób, no bardzo prosto, 100%, jeżeli cena rośnie o 100%, to znaczy, że ta cena w środkowym rzędzie, podana
No, to też zaraz wam pokażę właśnie, jeżeli ta cena to w środkowym rzędzie. No, podstawie mięcha.
w środkowym rzędzie tutaj, powinna być, czyli podana po prawej stronie, powinna być dwa razy wyższa niż cena podana z drugiej strony. Widać, że nie jest i stąd wynika te 94%. I w tym kontekście, w kontekście wzrostu ceny jakiegoś dobra o 120%, złoto wzrosło o 94, a nie o 194, tak jak podano tutaj.
Dobra, dalej już nie idźmy, posłuchajmy sobie teraz właśnie materiału źródłowego. Pan Marek podał jakieś wskaźniki, trzeba było dojść, jak on to policzył. No, trzeba było sprawdzić. No, faktycznie liczby, większe liczby mówią bardziej wyraziście niż te mniejsze. Tak więc rzucił po prostu jakimiś dużymi wskaźnikami.
Ten wzrost, szczególnie tych cen, które bezpośrednio nas dotyczą co miesiąc, czyli nie wiem, nie smartfonów, które przecież nie kupujemy bardzo często, tylko żywności przede wszystkim i opłat różnego rodzaju związanych z naszym życiem, przede wszystkim użytkowania mieszkania, one się rozłożyły nierówno. I akurat to, co chyba najbardziej działa na wyobraźnię, ale też na nasze portfele miesięczne, czyli właśnie żywność, a w szczególności dania gotowe, bo warto powiedzieć, że w ciągu tych 10 lat bardzo mocno zwiększyliśmy korzystanie z różnego rodzaju punktów gastronomicznych. To jest mniej więcej 17-18 punktów procentowych więcej Polaków. To oczywiście też jest pokłosiem tego wzrostu naszej zamożności. I druga część, czyli właśnie to, co związane jest z użytkowaniem mieszkania, no przede wszystkim prąd, tu nie będę odkrywczy, ale woda też przecież na przykład. Te ceny wzrosły w ciągu tych 10 lat o wiele, wiele bardziej. Żeby nie być <laughs> gołosłownym i mówić o już takich bardzo mocnych konkretach, pierogi ruskie w ciągu tych 10 lat podrożały prawie 120%, kotlet schabowy tyle samo, najmniej pizza. Ale to są o wiele większe zmiany niż to, co tutaj widzimy. Prąd. Prąd w 2013
Sorry, tam było odwołanie do pierogów ruskich, czyli 120% i kotlet schabowy o tyle samo. Dobra, bo to jest ważne, że o tyle samo, czyli porównujemy sobie, bo sięgnąłem, tak jak powiedziałem wcześniej, do kotletów. <laughs> Ale też mamy o prądzie.
roku taka przeciętna cena w tych kontraktach gospodarstw domowych to było 22-23 grosze za kilowatogodzinę. Dzisiaj mamy złotówkę. To jest razy 4, 400%.
No tak, ale pytanie
No tak. Czyli mamy 25 razy 4, czyli mamy złotówkę, czyli 400%. Na takich wskaźnikach opieramy narrację. I teraz ten wskaźnik musimy sobie odnieść do tego wskaźnika, który ja wam podałem, czyli ceny z NBP, za gram, wszystko jedno, wskaźnik referencyjny do ceny obecnej. Wyszły podobne liczby. Jeżeli porównujemy dwie różne liczby, no to <laughs> jesteśmy, kurde, mamy błąd poznawczy, sorry.
Mała pauza, bo muszę sięgnąć sobie do portalu dla handlu. No dobra, jestem z powrotem. Portal dla handlu, czyli jedno z bardziej wiarygodnych źródeł. Oni tam sobie agregują ceny z różnych sklepów. <clears throat> Tak jak mówię, pierogi ruskie nie znalazłem, ale jest cena schabu. Cena schabu dzisiaj, jakby ktoś był zainteresowany, średnia 24, no ale my musimy się wrócić do powiedzmy stycznia. Styczeń gdzieś tutaj, no też mniej więcej tyle samo, 24, 30, no tam później jakieś wahania, może promocje, no 20 zł, no nieważne. A teraz lecimy do 2014. No stop, gdzieś tutaj. Czyli mamy tak, 17,77, cena ze stycznia 2014, cena z kwietnia, lutego, średnia no 17, jakieś maksymalne, ale tutaj był jakiś pik, no przyjmijmy właśnie tą średnią 24, czy tam 23, wszystko jedno, czyli 17, gdyby wzrosło o 120%, no to nie by było 24. Tak więc tutaj mamy tą prostą matematykę i błąd danych wejściowych i później odnoszenie się do czegoś, co nie pasuje w narracji. A jak się manipuluje? Napisałem dwukrotnie ten sam komentarz z prośbą o nieusuwanie drugim razem. I co? Mamy te komentarze? Zero komentarzy pod tym filmem. Brawo, panie Krzysztofie, brawo za czujność, brawo za to, że jednak broni pan swojej racji jak niepodległości. Chwali się, chwali. Natomiast sorry, no skomentowałem chyba wystarczająco dokładnie i wystarczająco dobrze. Jeżeli ktoś ma ochotę, może policzyć sobie to na piechotę, dane z NBP i portal dla handlu. Zapraszam. Trzymajcie się, hej.